Zmniejsza się odsetek konsumentów, którzy zwracają na to uwagę na to, co kupują, z jakich usług korzystają. Jeśli chodzi o podejście producentów, podejście firm do obszaru etyki, do obszaru zrównoważonego rozwoju, do obszaru odpowiedzialnego biznesu. Przed pandemią blisko 60% osób deklarowało, że stara się unikać produktów tych firm, które działają nieetycznie lub które nie prowadzą działalności związanej z ochroną środowiska czy ze zrównoważonym rozwojem. Po pandemii w tym roku, w zeszłym roku ten odsetek spadł do około 40 kilku procent. Ludzie w coraz mniejszym stopniu wierzą, że to oni mogą zmieniać świat i uczynić go lepszym. Według naszych badań, które prowadzimy od 9 lat, przed pandemią blisko 40% respondentów, konsumentów deklarowało, że to oni mogą poprzez swoje decyzje zakupowe, poprzez swoje działania w mediach społecznościowych pchać świat do przodu, mobilizować się do wprowadzenia jakichś dobrych rozwiązań, jakichś dobrych zmian dla planety. W zeszłym roku ten odsetek spadł do nieco ponad 20%. Natomiast konsumenci zauważają, że ta decyzyjność przesunęła się właśnie z konsumentów na państwa i rządy, bo to w tym momencie około 40% respondentów deklarowało, że to rządy mają tą siłę decydującą i to one mają wpływ na to, co dzieje się na świecie.